Witam serdecznie. Dziś na prośbę mojej siostry coś przygotuję do jedzenia. A będzie to pizza. Pizza z tuńczykiem. Bardzo szybko ją się robi. Jest pyszna i można ją zaliczyć do pizzy fit, bo wiem, że jej na tym najbardziej zależy. Lubię mieć fartuszek zawsze przy kuchni, gdy się krzątam. Wszystkie fartuszki, które posiadam, są szyte przez moją mamę. Ten jest wyjątkowy, bo ma hafcik ręcznie robiony i nie zawaham go się założyć. Jakie składniki będą nam potrzebne? Pizza będzie na cieście tortilla. Ja mam tu pełnoziarniste ciasto, może być normalne, zwykłe. Rzadko kupuję, ale jak już kupię, to wykorzystam do zawijasków warzywnych. Tu mam akurat połóweczkę, korzystałam, robiłam z nich, z tej połóweczki chipsy do sałatki, może kiedyś zrobię. No i resztę można wykorzystać na pizzę. Jakie składniki będą potrzebne do tej pizzy? Podstawa tuńczyk. Ja kupywałam tuńczyk w Lidlu. Do tego będę dawała papryczkę marynowaną. Jest to papryczka mojej roboty. Oliwki, troszkę cebuli i ser. Ser mam tarty, tu jest chyba kozi i owczy. Akurat taki mam. No i mozzarella, serek puszysty. Oregano, pieprz i sól. No i teraz przejdziemy do zrobienia sosu. Do sosu potrzebuję czosnek, ale nie mam w proszku, więc dałam troszeczkę świeżego. Teraz dodam pasty pomidorowej, czyli przecier.
Myślę, że wystarczy. Odrobina soli, odrobina pieprzu. No i tego to nie żałuję. Oregano. No pizza bez oregano? Nie, musi być oregano. Wymieszam. I to jest moja gotowa pasta. Szybciutko. Teraz sobie pokroję cebulkę, paprykę, oliwki i mozzarellę. Zaczynam od sosu. Rozsmaruję. Jak pachnie, jej. Już pachnie mi tu pomidorkami. Może jeszcze troszkę dam tego sosu? Ja myślę, że wystarczy, bo to jest cieniutki placuszek. O, pięknie. Teraz na to daję ser. Posypuję serem. Ser puszysty. Nasz tuńczyk. Tak. Pizza na wypasie będzie. Dam paprykę.
Ops. Moja papryczka mi uciekła. Nie szkodzi. Cebulki damy. Cebulkę można i drobno pokroić, to zależy jak kto lubi. Ja lubię cebulę, wszystko lubię. Jeśli chodzi o warzywa. I oliwki. Oliwki uwielbiam. Razem z moim wnuczkiem. Lubimy oliwki. O. Wytrę ręce. I teraz jeszcze jedna rzecz. Oregano. Posypię jeszcze odrobinę oregano. I voilà. Do piekarnika. Piekarnik mam na 200 stopni ustawiony. I myślę, że tak 15 minut i będzie gotowe. Najlepsza metoda jedzenia takiej cieniusieńkiej pizzy. Trudno jest nożem ją kroić czy ją podnosić. Najlepiej ją zwinąć. I teraz można śmiało jeść.